Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Realme siedem pięć G kontra T C L dwadzieścia S E. T C L Snapdragon czterysta sześćdziesiąt cztery giga ramu, w przypadku Realme mamy MediaTeka Dimensity osiemset U, gigabajtów pamięci sześć. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej, e, sieci. Sprawdźmy, który jest szybszy, który lepiej odpala aplikację, lepiej pozostawia je w pamięci RAM. To samo zrobimy w przypadku gier, więc lecimy. Pierwsze co, Allegro, Realme, AliExpress, również Realme. A tu się chociaż reklama wrzuciła, no to tak to bywa z tą aplikacją. Ceneo, oj, nie dotknąłem w, w Realme, więc jeszcze raz. Cofamy się i mamy Ceneo. Dobra, do trzech razy sztuka. Widzę, nie mogę coś dotknąć tego. Ceneo, dobra. Praktycznie remis. Galerie, zdjęcia. No troszkę szybciej Realme. H B O Go. Realme. Ipla. Również Realme. Nie, nie jestem klientem Plusa i nie mam paszportu Polsatu. I jak dojadę kropka p l? Również Realme. Zdecydowanie szybciej. Następnie mamy mapy. Coś, mam pecha do ekranu w Realme chwilowo. Jeszcze raz. Jedziemy. Mapy. Jak widać. Player kropka p l. No, widać, że Realme szybsze. Następnie mamy O L X. Też Realme. Następnie jest pyszne kropka p l. O, tym razem coś T C L źle zrozumiał, o co mi chodzi. Pyszne kropka p l. Znowu Realme. Mam wrażenie, że tutaj będzie gra do jednej bramki, ale zobaczymy. Glovo. No i tutaj również Realme zdecydowanie szybsze. No, dopiero teraz ogarnięte. Następnie mamy sklepy dla Realme. Spotify. Też Realme. TapTalk. Realme. TripAdvisor. Tym razem szybciej T C L.
Twitter, Realme, Uber, Realme, następnie Wykop, również Realme i mamy YouTube, Realme. No cóż, tak jak się spodziewałem, Realme szybsze. Teraz sprawdźmy sobie RAM. Tu mamy tylko cztery, tu mamy sześć giga. Jak to będzie wyglądało? Allegro poza RAM-em w obu. AliExpress to samo. Ceneo tak samo, Galerię tak samo. H B O Go zrestartowane w obu. Idziemy dalej. Ipla. No tak jakby coś tutaj w tym T C L-u było w ram-, w ramie. Jak dojadę mapy dopiero w ramie, jak widać, player kropka p l. No, w obu jest poza. Tutaj O L X w T C L jest, pyszne kropka p l poza ramem w obu, Glovo. To samo, już widać, T C L troszkę przycina. Sklepy w obu w ramie, Spotify. No, to mimo że T C L ma tego ramu mniej, mam wrażenie, że więcej tych aplikacji w tej pamięci utrzymał. No co widzicie teraz, no już po raz kolejny, tu jest, tu nie ma. No w Realme zarządzanie ramem jest bardzo słabe, jak na sześć gigabajtów to naprawdę kiepścizna. Dobra, czyścimy pamięć, tu jeszcze jeden czterdzieści cztery giga było teoretycznie dostępnego, a i tak, no, tak sobie to zarządzało. Zobaczmy, jak będzie w przypadku gier, czy będą jakieś większe różnice, czy też nie. Startujemy Asphalt dziewięć. No i czekamy, który będzie szybszy. No w Realme już coś widać, w T C L-u ciemność. Dopiero teraz, no to tutaj będziemy pewnie czekać na ten smartfon. Z prawej strony trochę czasu, tak coś czuję. Ale no cóż, poczekamy. O, dopiero teraz, dobra. Jedziemy dalej. Asphalt osiem. Tu już jesteśmy w Realme. W T C L-u czekamy. Jest. Temple Run dwa. No i false start. To dajmy szansę, żeby było sprawiedliwie. Temple Run dwa. No dobra, to już widać, że wystarczy przycisnąć i możemy startować. Tu czekamy. No, patrzcie, no długo, ponad, ponad całą animację. Subway Surfers.
To już odpalono. W T C L-u czekamy dopiero teraz. Dobra, Dead Trigger dwa. No, są różnice znaczące. No to tutaj ten MediaTek zdecydowanie szybszy. Nie, no nie będziemy sobie oglądać animacji. Dziękujemy. Asphalt Extreme. Znowu dla Realme siedem pięć G. Tutaj dopiero zaczyna pasek biec. Teraz coś poklikamy. No i jesteśmy. Dobra. Unkilled. Jeden, drugi. No i czekamy. Realme. T C L. T C L, Realme. Jak sądzicie? Wiadomo, raczej ten. I tak się dokładnie też otóż to dzieje. Tu jeszcze chwilę musimy poczekać. T C L coś musi pomyśleć, pokręcić, chomiczki muszą pobiegać. No i jest. Dobra. I ostatnie P U B G Mobile. No widać tendencję, no zdecydowanie szybszy ten procesor. Akurat no, ta jednostka, która jest tutaj w T C L-u, no to bardzo budżetowa, co też widać po samym działaniu smartfona, że działanie też jest budżetowe. Czyli mówiąc krótko, niezbyt szybkie. Dobra. No i tu już jesteśmy w Realme. W grze, która miliard od razu jakichś powiadomień. Dobra, może nie klikam, bo to jakoś ten. A on sobie cały czas coś myśli. Nie no, masakra. P U B G to jest po prostu król ściemy i miliarda powiadomień z nie wiadomo czym co dostajesz. Dobra, no widać, że wygrał telefon po lewej, czyli Realme siedem pięć G. Jeszcze szybko zobaczmy, co jest w ramie. Asphalt dziewięć w obu smartfonach poza ramem. Asphalt osiem jest tylko w Realme. Dobra, Temple Run dwa jest w Realme, w T C L-u nie ma. Subway Surfers ubite w obu. Dead Trigger dwa jest w Realme. Asphalt Extreme też jest w Realme, w T C L-u nie. Unkilled jest w Realme. No i P U B G Mobile jest w Realme, w T C L-u nie. No cóż, no jeżeli chodzi o wydajność, no to ewidentnie raczej ten po lewej stronie wypada zdecydowanie lepiej. Jeżeli chodzi o te smartfony, oczywiście ceny ich możecie porównać, więc też to też w jakiś tam sposób wpływa na działanie odnośnie jednego i drugiego smartfona. Są playlisty, porównania z innymi. Dzwoneczek, subskrypcja, komentarz na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Realme siedem pięć G, T C L dwadzieścia S E. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!